Odszedł bohater śnieżnych tras. Świat sportu żegna Odda Willy'ego Martinsena, olimpijczyka, który wzruszał całe pokolenia. Czasem jedno nazwisko potrafi przywołać lawinę wspomnień. Odd Willy Martinsen, ten, kto choć raz słyszał jego imię w kontekście zimowych igrzysk, wie, że był kimś więcej niż sportowcem. Był legendą. Był symbolem walki, pokory i norweskiej dumy narodowej. 27 października roku 2025 roku odszedł w wieku 82 lat, pozostawiając po sobie nie tylko kolekcję medali, ale przede wszystkim głęboki ślad w sercach fanów sportu. Jestem Alicja, na kanale Alicja Plotki Gwiazdy chcę dziś opowiedzieć Wam o odejściu człowieka, który przez dekady ucieleśniał to, co w sporcie najpiękniejsze. Nie chodzi tylko o złoto, srebro czy tytuły. Chodzi o ducha, o wzruszenia, które przeżywaliśmy przed telewizorami, kibicując jego wysiłkom na śnieżnych trasach. Zbliżające się święto zmarłych to dla wielu czas refleksji i wspomnień. W tym roku te wspomnienia płyną nie tylko z rodzinnych domów, ale i z hal sportowych, stoków, stadionów. Pożegnaliśmy wiele ikon, królową Tajlandii Sirikit, aktorkę June Lockhart, Prunelle Scale z kultowego hotelu Zacisze. Ale dla fanów sportu największym ciosem była informacja o śmierci Odda Willy'ego Martinsena, człowieka, który w Grenoble w 1968 roku poprowadził Norwegię do olimpijskiego złota. 4 razy stawał na olimpijskim podium, raz ze złotem, 2 razy ze srebrem. Pięciokrotnie zdobywał medale na Mistrzostwach Świata, w tym najcenniejszy złoto w Oslo w 1966 roku. W 1969 roku otrzymał Holmenkollmedaljen, najwyższe wyróżnienie w norweskim narciarstwie. Ale to nie suche statystyki czyniły go wyjątkowym. Martinsen był kimś, kto swoją postawą uczył młodszych zawodników pokory i wytrwałości. Nie szukał sławy, nie krzyczał o sobie, to jego bieg mówił wszystko. Stylowy, skupiony, pełen siły i elegancji. Gdy ruszał na trasę, widzowie milkli, bo wiedzieli, że oglądają coś więcej niż wyścig. Oglądali lekcję charakteru. Oddvar Bra, jego dawny kolega z reprezentacji, powiedział krótko, zostawił po sobie widoczny ślad. I trudno się z tym nie zgodzić. Martinsen nie był tylko sportowcem. Był nauczycielem pokoleń i nie tylko w Norwegii. Kibice z całej Europy wspominają jego nazwisko jako synonim czystej sportowej pasji. Tove Mo Dyrhaug, prezes Norweskiego Związku Narciarskiego, nazwała go bohaterem narodowym i miała rację. To właśnie tacy ludzie tworzą historię, którą potem zapisuje się w podręcznikach. Ale też w sercach tych młodych chłopców i dziewcząt, którzy dzięki niemu zaczynali trenować biegi narciarskie. Dziedzictwo Martinsena to nie tylko trofea, to etos. To przekonanie, że sukces rodzi się z pracy, cierpliwości i pasji.
Odszedł w swoim rytmie, cicho, bez medialnego zgiełku. Ale echa jego kroków na śniegu słychać do dziś. I długo jeszcze będą rozbrzmiewać w norweskich dolinach i sercach tych, którzy pamiętają. Jeśli poruszyła Cię ta historia, zostaw komentarz, napisz, czy znasz takie sportowe postacie, które zmieniły Twoje spojrzenie na rywalizację. I zasubskrybuj kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by wspólnie wspominać tych, którzy zapisali się złotymi literami w historii nie tylko sportu, ale ludzkiej siły i godności.